Cześć! Chciałbym dzisiaj pomówić o treningu na redukcji u osoby początkującej. A więc wiele osób wierzy w to, że na redukcji powinniśmy diametralnie zmieniać nasz trening, wprowadzać jakieś różne metody mające na celu lepsze rzeźbienie tych mięśni, przykładowo jakieś serie łączone, dropsety i różne inne metody intensyfikujące. Natomiast czy tak jest naprawdę? No nie. My nie jesteśmy w stanie za pomocą treningu zmienić kształtu mięśnia. My nie zmienimy przyczepów mięśnia, tak? Długości mięśnia. Nie. My tylko możemy spowodować, że tracąc tkankę tłuszczową, odsłonimy to, co budowaliśmy na masie. I teraz zarówno na redukcji, jak i na masie przede wszystkim ten trening po prostu powinien być hipertroficzny. Hipertroficzny, czyli rozumiemy przez to optymalny pod kątem rozwoju masy mięśniowej. I nam w okresie budowania masy mięśniowej będziemy oczywiście tę masę budować, w okresie redukcji zazwyczaj będziemy nam zależało na jak najlepszym utrzymaniu tej masy mięśniowej. Ale ten trening powinien po prostu być hipertroficzny, ale on się nie musi różnić tym, co było na masie. To może być praktycznie ten sam trening i nie musi być więcej powtórzeń, bo to, że będziemy wykonywać na przykład 20 powtórzeń czy 15, to my tylko jakby trochę oddalimy się od tej strefy hipertroficznej, najoptymalniejszej dla rozwijania i utrzymywania masy mięśniowej. Więc pewnie niektórzy z Was sobie zadadzą pytanie, czemu ci kulturyści, którzy szykują się do zawodów, czy kulturyści pro, trenują inaczej w tym okresie redukcyjnym, im bliżej zawodów. No, ma to związek z tym, że raz z powodu używania pewnych środków, po drugie z samego tytułu niskiego odtłuszczenia, oni te stawy już mają wysuszone i po prostu chcą zminimalizować ryzyko urazu. Wolą zrobić więcej powtórzeń, wolą wpleść jakieś metody intensyfikujące, wolą przejść na maszynę, niż na przykład wyciskać na ławie 200 kg. Prosta sprawa, unikanie ryzyka. Drugi powód, taki trening poprawia im separację mięśniową. I to nie w takim sensie, jak wspomniałem, że to zmieni kształt tego mięśnia, tylko po prostu oni dłużej przytrzymując te spięcia, tak, przykładowo przytrzymuje biceps, dopina po każdym powtórzeniu 15 razy, to to też przekłada się na dłuższe, lepsze spinanie mięśni w pozach na samej scenie. Więc w taki sposób to też, można powiedzieć, poprawia ich separację, poprawia ich wygląd na scenie. I to, co U profesjonalisty czy nawet amatora, ale kulturysty się sprawdza, nie ma zbytnio sensu u osoby początkującej. Także moja rada dla osób początkujących i nawet średnio zaawansowanych jest taka, aby na redukcji trenować tak samo jak na masie. Oczywiście, jeśli coś w tym planie chcemy zmienić, możemy zmienić tak samo na masie, jak i na redukcji. Osoba początkująca też może dojść do takiego pułapu redukcji, gdzie te stawy będą dość suche z tytułu samego po prostu niskiego otłuszczenia. I wtedy też można podnieść trochę zakresy powtórzeń, na przykład nie robić szóstek, a robić dziesiątki, tak? Jak najbardziej. Ja też tak robię z moimi podopiecznymi. Natomiast nie przewracajmy tego treningu do góry nogami, jakieś treningi magiczne z gazetek, z forów, róbmy swoje na redukcji, trzymajmy po prostu te podstawy. A więc tyle na temat treningu dla osób początkujących i średnio zaawansowanych na redukcji. Was proszę o udostępnianie, komentowanie tego materiału. Pozdrawiam Was, Michał Długi. Cześć.